A znów się obijasz?
Co? Nie, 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 nie obijam się. Każdy tydzień jest pełen niesamowitych looków od was. <clears throat> Powiem to bardziej przyjaźniej i ciszej. Każdy tydzień jest pełen niesamowitych looków od was, stworzonych pod konkretne tematy, na które głosowaliście przez kanał Discord oraz społeczność na YouTubie. To właśnie wy zadecydowaliście, co pojawi się w następnym motywie looków.
Ja.
Podoba ci się to? <laughs> Było okej, co nie?
O. O.
A teraz lepiej?
Cudownie. O.
No to super.
<laughs>
<laughs> No, a teraz musisz mi zapłacić.
Ile?
Grafem.
Może być w naturze?
Nie, ja poproszę grafa.
Ok.
No i gdzie ten graf?
No już.
No dzięki, to nara.
A schowaj róże w budynku.
U mnie nie ma róży.
A, zarąb.
Nie mam. Kogo wywaliło? Zaraz opowiem więcej o tym wydarzeniu, ale chcę napomknąć, aby obejrzeć film do końca, bo mam dla Was ważną informację dotyczącą shorta, na którym ogłosiłam losowanie na małą figurkę Teaginy. A teraz zadam Ci pytanie. Chcesz mieć miniaturową wersję Teaginy w swoim domu? A więc zostaw like pod tym filmem, sub i komentarz i lecimy dalej. Przygotujcie sobie porcję ciepłej herbaty i siadajcie do oglądania. Hi, it's me, aitea. Dzisiaj mamy specjalnego gościa, który bardzo chciał się dograć do odcinka. Zapraszam. Cześć dzieciaczki. Cześć dzieciaczki. No powiedz coś. Dzieciaczki. Dzieciaczki. Cześć dzieciaczki. Cześć. Give me kiss. No, mów coś tu. Cześć dzieciaczki. Dzidziuś? Cześć. Cześć. Cześć dzieciaczki. Pewnie już wiecie, że od poniedziałku do czwartku spotykamy się o 17 na krótkich shortach. Więc przychodzę do Was z dodatkowym pytaniem, co powiecie na dłuższe filmy, które bym publikowała w piątki albo czwartki. Więc potrzebuję znaku od Was. Myślę, że 100 lajków pod tym filmem to dla mnie sygnał, że jesteście za. A teraz czas na ekscytujący moment, na który wszyscy czekaliście. Dobra, jesteście gotowi?
Od 28 sierpnia do 10 września rozpoczynamy motyw Choco. A co to takiego, zapytacie? To taki drobny easter egg. W soboty i w niedzielę na moim kanale są transmisje na żywo i podczas ich trwania leci w tle zapętlona piosenka gry Tower of Fantasy, zaśpiewana przez postać z tej gry o imieniu Fenir. W opisie rzucę wam link do piosenki. A teraz pokażę wam przykłady dwóch looków, jak możecie się przebrać. Posłuchajcie fragment tej piosenki, być może was zainspiruje.
努力努力奋斗，勇敢之前为你加油，和我一起来加油，是你的元气爱豆，别再哭丧着脸，你不是一无所有，我永远会陪伴在你左右。Everybody come say hi, everybody jump get high，所有人都一起来，Let's go, let's go, let's get that。不同形状的花花，梦想的枝桠，请问你是否想带我回家？想要一颗巧克力，味道甜甜难忘记，金光灿烂的外衣，心底的迷人香。想要一颗巧克力，甜甜的让我无法忘记你。Oh baby, you are my chocolate。
Ostatnio gra moviestarplanet2 wraz z wypuszczeniem naklejek do looków popsuła możliwość pobierania looków bez tła. Może jak dzisiaj to oglądacie, to ta opcja została naprawiona. Jeśli chcecie wziąć udział w naszych motywach, możecie też dołączyć na serwer Discord i tam nasi sympatyczni użytkownicy wytną wam looki z tła. Ewentualnie, jeśli nie możecie dołączyć do aplikacji Discord, możecie mi wysłać looka za pomocą adres e-mail. Teraz wam się na ekranie pojawi ten adres. Przejdźmy teraz do motywu Blue, który miał premierę 14 sierpnia i zakończył się 27 sierpnia.
Napisz w komentarzu mała figurka Teaginy, jeśli doszedłeś do tego momentu w filmie. Chciałabym serdecznie podziękować za 1000 subskrypcji na tym kanale. Jakiś czas temu, z okazji Dnia Dziecka, nagrałam wam shorta, że gdy wbijemy tyle subskrypcji, wylosuję, komu wyślę tą figurkę. Jednakże może was ta szansa przepaść, jeśli macie ustawione subskrypcje jako prywatne. Teraz na ekranie widzicie, jak możecie zmienić tą opcję. Grimace Shake.
O, pocałowałaś mikrofon. Idziesz. Muzi? Dzieciaczki? Cześć. Cześć.